Robimy, lecimy po następne zadanie ze słupa informacyjnego. Po rozmowie z kobietą zadanie złodzieje, bandyci, dranie. Uhu. Będzie sieczka!
Need something?
All thieves are bold since our leader died. Bastards dare to come into my home.
You were robbed?
Thieves, bandits, bastards. They violate my household and make off with the vase given to me for my wedding. Death is too kind for them.
You want me to get it from the bandits?
That's right.
You haven't heard? That's already been taken care of. By me.
You're truly skilled, Misthios.
Już?
Here, for you.
Thank you.
Słuchajcie, to pewnie było zabicie tych samych bandytów, co zabiłem dla kogoś z innego zadania, czujecie? Musiało się to pokryć, bo ja przecież nie zabiłem, bo tak... Pff, masakra. Dobra. Jeszcze lepiej, z banki. Nawet nie wiadomo było, nie wiadomo których to, to usiekłem. Pff. Pff. O, tyle mam do powiedzenia. Dobra, i w sumie to, co jeszcze widzę, to jest to i to, tak? Czyżby? Czyżby to dwa ostatnie... A, a tu mi się jeszcze coś kryje. Dobra. Lecim. dwieście metrów. Świnka, u, świnka też bym pędzał. Nie, ale nie, bardziej dzika, dzika, pamiętacie dzika? Mam nadzieję, że któryś z pań oglądających mnie gdzieś z okolic Lubina się zlituje nad biednym Mistiosem. I tak dziczka na słono ostro. Ostro. Byłoby ostro. No dobra, zadanie w okolicy. Rozmarzyłem się. Um, zabij polityka. Nagroda za polityka. No rozumiem, że to jest ten polityk. Pogadać to ja z nim nie mogę. Po wszystkim. <laughs> No tak, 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 tak. To to od razu się pozbywamy oczywiście. Już. Wiecie co zrobimy teraz? Żeby nie marnować odcinka jeszcze, bo jeszcze kawałek zostało. Zobaczcie. Mamy tu zadanko.
Z tego co pamiętam, e, nie to, ale to. Niż ateńskie triremy w całej Grecji. Proszę bardzo, mapa, poszukajmy jakiegoś portu w całej Grecji. E, jakie tam było? Co? Niż ateńskie. No to właśnie, jesteśmy przy Atenach w sumie, czyli tutaj będą pływały sobie w okolicy właśnie ateńskie stateczki. Tu sobie skoczymy, wypłyniemy w morze, załatwimy jakiegoś okręcika. Zadanie pęknie, bo wisi mi od jakiegoś czasu, więc trzeba je załatwić. Dobra, gdzie jest ten porcik, który chciałem za... Nie jest właśnie tamten. To nie jest tamten, to musi być jakiś tu. Dobra, nie widzę, no to jest też taki mały błądzik gry. Ten zaliczę powiedzmy do nieco mniejszych, aczkolwiek mniejszych, łatwiejszych pewnie do zrobienia. Zaznaczyłem ten port, a nie widzę go, żeby był zaznaczony. Hmm. Powiedzmy, że mniej znaczący, bo to tak. Ale błąd.
Ready for sail!
Dobra, ateńskie triremy. Triremy. Widzę dwa ateńskie statki. Pytanie, czy to są tri triremy? Właśnie. Dobra, już oczywiście muszę to sprawdzić. Ach, nie tym, oczywiście, tylko V. Znaczy morzełkiem, czy to jest trirema? Ateńska bri-, brirema, coś tam. Dobra, płyniemy dalej. Na morze wypływamy. Dobra, mam cztery statki, dwa małe, dwa większe. Musi być z tego jakaś trirema, prawda? Który z nich to jest trirema? Aczkolwiek pewnie skończy się na rozwaleniu wszystkich czterech, jeżeli któryś z nich to jest trirema. O, jest. Czyli te większe to triremy, a mniejsze pentakontenery. No proszę. Zabić większe, zabić większe. Rozwalić większe, znaczy rozwalić większe, rozwalić. Oczywiście nie mamy, jak zwykle, pływając w morze, nie mamy e, adrenaliny czy też ognia.
O, rozdzieliło się, to miło. Nie mam ognia. Podpalcie ten kociołek, kurde. Dziewczynki. Nic, tylko taranowanie nam zostaje. O właśnie. Coś takiego.
Until we're ready! They're gearing up to ram us!
Archer, we need you. Dobra, odwracamy się. Szybko, szybko. A. I lecimy z tym koksem. Szybciutko, szybciutko. Niszczmy go, niszczmy go do zera. Jedziemy. A, tu się damy. Kurde, niestety. Ale co na tam. Zlecenie wykonane. Radość na ustach.
They're trying to ram us! We missed them!
Staranujmy go. Iha! Full power. <laughs> Dobra. To za karę. Dobra, wracamy. Znaczy wrócę chwilę, e, odwołamy jeszcze. Też nas jeszcze nie atakuje, ale możemy od razu zmniejszyć na, zlecenie na nas, tak? I za chwilę wrócimy z powrotem do Attyki w następnym odcinku, następne zadania ze słupów informacyjnych, być może ostatnie dwa. Nara.